Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na mały vantour po naszym kampervanie. Pokażę Wam, jak on wygląda teraz, czyli jeszcze przed wszystkimi pracami, które tutaj zamierzamy zrobić. Kupiliśmy go w takim stanie i pokażemy Wam, co tutaj jest, co chcemy zmienić, co nam się nie podoba, a może co zostanie. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam Was. Samochód, który kupiliśmy, to Mercedes Sprinter z dwa tysiące dziesiątego roku. Zaletami tego samochodu na pewno jest to, że to jest osobówka, więc jeżeli będziemy przerabiać go na kampera, a na razie nie jest przerobiony, nie będzie nas to kosztowało akcyzy, ponieważ silnik jest tutaj ponad dwulitrowy. Akcyza mogłaby troszkę wynieść. Cześć! Drugą niewątpliwą zaletą i bajerem są tutaj przesuwane drzwi. Są one automatyczne. Natomiast to, co jest minusem, jak widzicie, duże przeszklenia z jednej i z drugiej strony.
Mogę coś powiedzieć do kamery?
Możesz.
Cześć widzowie.
Co sądzisz o naszym kamperze?
Fajny jest ogólnie, mamy dużo miejsca w środku. Wygodne łóżko.
A co byś w nim zmienił?
Nie?
No, będę opowiadał, co będę zmieniał w kamperze.
Zmieniłbym te, te szyby na
A, szyby na jaśniejsze. No właśnie, a teraz będę o szybach gadał. Tak jak widzicie, przeszklenia są z dwóch stron. Powoduje to niestety, że w upalne dni, gdy jest duże słońce, w środku bardzo szybko się nagrzewa. Natomiast chodźcie do środka. Teraz to, co zostało po poprzednim właścicielu, to właśnie moskitiera, więc fajnie na plus. I samochód w środku prezentuje się tak. Mamy tutaj już szafkę kuchenną z lodówką taką domową. Niestety domową, no minus jest taki, że jeżeli jesteśmy na dziko, to, to prąd nam tutaj jej nie pociągnie. Natomiast na kempingach jest to fajna sprawa. Mamy zlew z baterią, z pompą wody i tutaj pod spodem taki o zbiornik na wodę. No i to jest kolejna rzecz, którą na pewno będziemy chcieli przerobić, bo ten zbiornik w tym miejscu nie może zostać, bo zabiera nam troszkę przestrzeni do przechowywania. Mamy tutaj rozłożone na stałe łóżko, które na pewno zostanie w tym miejscu, to już wiemy. Natomiast jak sobie spojrzycie tutaj na dół, Jest tu bardzo mało miejsca. I pierwszą rzecz, którą będziemy w tym kampervanie robić, to podniesienie tego łóżka do góry. Zależy nam na tym, żeby jak najwięcej przestrzeni zyskać pod łóżkiem, więc będziemy je podnosić praktycznie do wysokości tutaj szyby, tak żeby pod spodem zmieściło się sporo bagaży oraz zmieścił się zbiornik na nadkole na czystą wodę. Jak widzicie, od środka te przeszklenia są dosyć duże, tutaj jest jakaś wyklejka folią też od poprzedniego właściciela. Natomiast część z tych szyb będziemy zasłaniać po prostu sklejką, która będzie od spodu po prostu zaizolowana, tak żeby nie przepuszczała ciepła, ale również zimna w chłodniejsze dni. Z bajerów zobaczcie, jeszcze tutaj z tej strony mamy telewizor. Fajna sprawa jest taka, że poprzedni właściciel zamontował na dachu antenę do telewizji naziemnej, a sam telewizor jest mały, ale posiada w sobie funkcję Netflixa, więc w pochmurne dni możemy sobie uprzyjemnić nieco pobyt. Jak widzicie, tutaj jest kolejna strefa, taka powiedzmy toaletowa. Nie mamy tam oczywiście zabudowanej łazienki. Jest to w planach, ale wydaje mi się, że gdzieś tam na końcowym etapie mamy tutaj jakieś ciuchy, które na stałe jeżdżą z nami na wypady, a na dole toaleta chemiczna, taka klasyczna. A pod łóżkiem w okolicach toalety mamy też schowany drugi akumulator, przetwornicę i separator. Pozwala nam to na małą niezależność, gdy śpimy na dziko. Jak widzicie, brakuje u góry szafek, więc to też będzie do przygotowania w najbliższym czasie. Plan jest taki, że zaczynamy od łóżka, później robimy szafeczki tutaj u góry, tak żeby te wszystkie graty, które najczęściej jeżdżą na łóżku, czyli jakieś plecaki z ciuchami, zakupy, można było zapakować do góry. No i przód naszego campervana. To, co jest też dodatkowym plusem tego, że ten samochód jest osobowy, zobaczcie, mamy na dole takie szyny, airliny. To jest wersja dziewięcioosobowa, więc posiadam do niej więcej foteli. Teraz jeździ tutaj z lewej strony Olek w foteliku, natomiast docelowo chcemy włożyć tutaj jeszcze jeden fotel, tutaj pod szybę, tak żeby w tym miejscu stworzyć taką podwójną kanapę. No i pewnie skończy się na tym, że te fotele będą przesunięte troszkę do tyłu, tak żeby tutaj zrobić jeszcze miejsce na stolik, a ta strefa, gdzieś w przyszłości będzie łazienka, będzie troszkę węższa. Natomiast samo łóżko też pójdzie troszkę do tyłu, bo teraz nie opiera się o tylnie drzwi, tylko jest tam dosyć spora szpara, więc na pewno wykorzystamy ją, żeby jeszcze to łóżko nieco tam wepchnąć i zyskać kilka centymetrów. To, co mogę powiedzieć o samym samochodzie i o tym, jak go kupowaliśmy, został dokładnie sprawdzony przez rzeczoznawcę. Widzieliśmy, z jakim wkładem będzie się ten samochód wiązał. Rzeczoznawca dużo się nie pomylił. Na nasz plus teraz wiemy, czym jeździmy. Mamy tutaj zrobione dosyć dużo rzeczy. Jest to skrzynia automatyczna, więc powiem Wam, komfort jazdy tym samochodem jest naprawdę fajny. Dodatkowo ja jako kierowca mam fotel pneumatyczny. Tutaj fotel, fotel Pauli jest zwykły, natomiast planujemy wsadzić tutaj dwie obrotnice, tak żeby stworzyć taką strefę, strefę dzienną. No i może w przyszłości tutaj u góry jeszcze mamy takie miejsce, żeby wykorzystać na jakieś małe łóżko dla, dla Olka. I może wytniemy tutaj dziurę w dachu, żeby wsadzić dodatkowo jeszcze jakieś okno, żeby miał fajny widok. Sam campervan nie jest najwyższy, natomiast my z żoną nie przekraczamy metra osiemdziesięciu, więc dla nas spokojnie wystarcza. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to śmiało je zadawajcie. Ja ten odcinek chciałem zrobić po to, żeby dać taki background i mały wstęp do tego, co będziemy tutaj robić, bo w kolejnych odcinkach zobaczycie krok po kroku, co w nim przerabiamy. Nie będzie takie klasyczne budowanie kampera, bo nie możemy sobie na to pozwolić, dlatego że już teraz nim jeździmy, mamy w tym roku wiele planów, więc gdybym zerwał tu całą tapicerkę i chciał wszystko robić od podstaw, to stracilibyśmy to lato, a, a zależy nam na tym, żeby odwiedzić kilka krajów, które też pokażą się tutaj na, na naszych kanałach. Więc pokażemy Wam tą modyfikację krok po kroku, zaczynając od łóżka, montując jakieś szafki, delikatne zabudowy, zmiany, dodatkowe gadżety, bajery, więc będziecie mogli zobaczyć, jak można takiego campervana przerobić, nieco sobie utrudniając na pewno, ale też zyskując na tym, że już w pewnym momencie ten campervan jest gotowy do tego, żeby ruszyć w trasę i nim jeździć, zwiedzać, więc bądźcie z nami, oglądajcie, a w razie pytań śmiało. Cześć!